W Mierzęcicach można już poczuć magię zbliżających się świąt. Wszystko za sprawą świętego Mikołaja i jego pomocników, którzy przybyli do Gminnego Ośrodka Kultury w Mierzęcicach nieco wcześniej, bo już 3 grudnia.
Na zaproszenie pana wójta gminy Mierzęcice, pana Grzegorza Podlejskiego oraz Gminnego Ośrodka Kultury w Mierzęcicach. Tradycyjnie już jak co roku Mierzęcice odwiedza Święty Mikołaj. Myślę, że jest to najlepszy dowód na to, że dzieci w naszej gminie są bardzo, bardzo grzeczne. W związku z tym razem z Świętym Mikołajem przygotowaliśmy dla nich 3 godziny wspaniałej zabawy z mnóstwem atrakcji, o czym mam nadzieję, że dzisiaj Państwo będą mogli się przekonać. Na każde dziecko czeka moc atrakcji, każdy otrzyma świąteczny upominek, gadżety oraz coś słodkiego, więc myślę, że każdy będzie zadowolony.
Podczas trzygodzinnego programu młodzi mieszkańcy Mierzęcic poznawali kolejno wszystkich pomocników świętego Mikołaja i przygotowywali się na przyjęcie najważniejszego gościa z dalekiej Laponii.
Zabawy typowo mikołajowo-zimowe, witanie Pani Zimy, witanie elfa, spadnie śnieg, będą kolorowe bańki mydlane, będzie bardzo dużo prezentów dzisiaj dla dzieciaków.
Podnosimy wszyscy obie ręce do góry, a ja zapraszam do nas na scenę prawdziwego, najprawdziwszego z domu świętego Mikołaja, czarodziejskiego elfa. Robimy wiaterek, ale wszyscy! Jeszcze wyżej. Tupiemy nóżkami. Zima. Nie słyszę. I
białym śnieżkiem
sypie w koło,
żeby było nam wesoło.
I hu, hu, ha, hu, hu, ha, śnieżnych zabaw nadszedł czas. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, śnieżnych zabaw nadszedł czas. I uwaga, klaszczemy w rączki, ale głośno. Idzie zima, pani zima.
Lody wszystkie rzeki ścina.
Mali mieszkańcy Mierzęcic byli w tym roku bardzo grzeczni, dlatego z tak dużą radością wyczekiwali wizyty świętego Mikołaja.
Jaki prezent chciałabyś dostać?
Walizkę LOL Surprise. Ja bym chciała bardzo nowy piórnik, bo mi się zepsuł tamten.
Ja bym bardzo chciała nowy plecak, bo mi się powoli psuje.
Ale byłyście grzeczne, żeby dostać te prezenty?
Tak, grzeczne.
Jaki jest ten wymarzony prezent, który chciałabyś dostać? Co to jest takiego? Co napisałaś w liście do Mikołaja?
Lego.
Ja bym chciała bezprzewodowe słuchawki.
A ty?
Maszynę do robienia warkoczy.
W końcu przyszedł czas na upragnioną wizytę świętego Mikołaja. Zanim młodzi mieszkańcy Mierzęcic otrzymali słodkie prezenty, Mikołaj zadbał o to, by obiecali, że w kolejnym roku będą równie grzeczni.
Mikołaju, Mikołaju, Wszystkie dzieci cię kochają.
No ślicznie. Ja was też bardzo mocno kocham. A mam pytanie, czy chcecie dostać słodką niespodziankę? No to uwaga, wszyscy, prawa ręka do góry. Ja otwieram szeroko oczy, a wy powtarzacie za mną. Kochana mamo! Nic nie dostaniecie, bo nie słyszałem. Kochana mamo! Kochany tato! My dzieci! Uroczyście przyrzekamy, że będziemy bardzo grzeczni! Będziemy wszystko zjadali! Zabawki sprzątali!
Żegnając się z dziećmi, Mikołaj zapewnił, że ich życzenia mają magiczną moc i obiecał, że powróci znowu do Mierzęcic w przyszłym roku.
My się nazywamy klauni cyrkowi Rupert i Rico. Pozdrawiamy Mierzęcice. Życzymy Państwu zdrowych, wesołych, spokojnych świąt, dużo radości, ciepła rodzinnego i wszystkiego dobrego w nowym roku. Pozdrawiamy Mierzęcice. Wszystkiego dobrego.